A cześć! Dzisiaj was oprowadzę po wyspie, bo dawno nie było odcinka, dużo się trochę, znaczy, trochę się zmieniło. Bo nie była to rewelacyjna ilość zmian, ale się trochę zmieniło. Na przykład jesteśmy teraz, to jest serwer non-premium. Pierwsza zmiana. Kolejne zmiany to moje nowe miejsce zamieszkania. Sobie zrobiłem. Nazbierałem trochę surowcy. Tu mam. Nie wiem, czemu to <laughs> zbudowałem drugi raz, ale dobra, pewnie się zagalopowałem. Tu mam farmę. Z tego to tyle. Tu mam bajkona, ikona, bekona, nie wiem jak to jak mówi. Tam mam kopalnię. Jak słyszycie, tu mam długi korytarz wieśnioków handlujących. Zarabiałem na te wszystkie bikony patykami. Nie jest noc, to idziemy do wyra się przespać. Dawno nie grałem z Steve'em. Tak. A, i planuję zrobić farmę. Zwykłą farmę. Taką najzwyklejszą, ale taką dużą, ładną. Z potrzebnymi rzeczami. Jakimiś wieśniakami. Możliwe. A później farmę żelaza. Ale <laughs> muszę obejrzeć poradniki. A, przecież ja nie muszę lecieć przecież. Tego mam portal. Od tego mam przecież portal. Halo. Chwila, żebym się nie rozbił. Poszli w mordę. Ła! Ląduj. O. Tu u góry to było? Tak. Ty to z elytrą tak się da skakać?
Nieważne. Moja stara chata, tu pan Setert zrobił kolejkę do swojego domu, bo Boku ma <laughs> nową tą bazę, więc <laughs> Setert sobie kupił jego dom. To jeszcze tu trzeba wyjście lepsze zrobić. O, proszę bardzo. Piękne. Ojej. Coś tu jest ciekawego. Ej, nie jest taki biedny. A tu u góry co jest właśnie? Tu nic. Oż jej się tu wysoko dziwnie skacze. A ta baza jego jest tu. Takie dziwne wejście, ale wygląda na biedną, prawda? Ale taka nie jest. Spokojnie. Ona jest fajna. Ładniejsza od mojej. Znaczy mi się bardziej podoba. Mogłoby to zniknąć. Zamiast tego mogły być... Co? Cobblestone. Ale tak to jest git. Uuu. A z czym to jest? Skąd on to miał? Nie wiem. Tu ma jakieś tam skrzynki. O. Co tu jeszcze on ma? Au. Taki sobie lasek zrobił. Gdzie gdzieś szło? O właśnie, tu jest to. Au. Tam ma farmę, już nie będę pokazywał farmy, no. Farma jak farma. Ale tak to jest dobrze. A, i dom Stacha jeszcze został, bo Pandy się nie zmienił, bo nie grał. No to z elytrą się tak da skakać? Co jest? Dom Stacha jest tu? A tu pochodnie są. O, tutaj.
I jest ładny ten dom. Tak, to jest jego cały dom. Nie no, żartuję. O. A to ja zrobiłem, bo był obraz i wykorzystałem. Będzie miał, co? Kopalnię. Au. No, a jego dom jest tutaj. Ładnie. Wszystko. Tam nie byłem. A co to jest? Ty. Aha, okej. Nieważne. Coś tu jest? Nie ma. Beczka. Ładny ma dom, nie powiem. Nawet sobie kuchnię zrobił. Ładny, ładny dom. Tu coś jest? O. O. A, tu jest portal. No, także już... Oj. Wszystkie domy zwiedziliśmy. Chyba wszystkie. No i ten mój stary, no ale tam nie ma co zwiedzać. No tam nic ciekawego po prostu nie ma już. Ja bym tę farmę zrobił... A tu koło brzegu byłoby ładnie. Trzeba to wszystko skopać. Zawsze się zastanawiałem, po co jest łopata w Minecraft. Bo nigdy nie kopałem. Dobra, wykopałem. Chyba tyle starczy. Jeszcze trzeba to załatać. Wody wlać. I w ogóle. Ale taka duża plantacja pszenicy. Tak. Kilofem trawę. Trzeba tu wody jeszcze rozlać, łomat.
Dobra. Muszę te duperele wyrzucić, znaczy ten dirt. Mi się to nie przyda. To się przyda, to się nie przyda, to się nie przyda, to się nie przyda. To się nie przyda. Idziemy po co? Po motykę. Tu miałem swoją motykę. Ja powinienem mieć diamentową motykę. Dobra, weźmiemy kamienną. Tak, tylko potrzebuję jeszcze wiadra. O, deski się nie martwię. Co? Ja rozumiem, że mam słaby net, ale aż tak? Dobra. Trzeba wiadero zrobić, albo komuś ukraść. Prędzej to drugiego mi się nie chce. A, no tak. Co ja robię? To trzeba takie rzeczy osiągnąć wpierw. O. Dobra, dwie zrobię, bo chyba jedna nie starczy. Idziemy po wiadro. Noc się robi. Ojej. Dobra, trudno. Się nocą będę przejmował. Nudniejsze rozlewanie tej wody. Nie. A widzimy się, jak będzie zrobione. Ta farma nie ma być funkcjonalna, żeby po prostu ta wyspa ładnie wyglądała, ona będzie.
Gorzej z sadzeniem. Ten piach jeszcze trzeba <laughs> wykopać. Nie. Mi się nie chce. Ale czego się nie robi dla ładnej wyspy. No, dobra. Kończyłem, noc idzie. No nie. Ale ja chcę zobaczyć efekt końcowy. Jak to wygląda. Zróbmy tak. Na 1000 niech to urośnie i zobaczymy, jak to wygląda. A ja za ten czas pójdę się przespać. Weźmiemy na 10 trochę wyższe, bo chyba normalne jest na 2 albo na 3, na 4, nie wiem. No. To jest ładne. Jeszcze tu do końca nie dociągnąłem. Ale spokojnie, kiedyś to zrobimy. A chwila, chcę zobaczyć, jak to od góry wygląda. No, wyżej. No, ładne, ładne, ładne. Tam mi telefon dzwoni. No. Oprowadziłem trochę po mapie was, zrobiliśmy małą faremę. A, jeszcze tego domu nie pokazałem. A co to ktoś tu znowu wybudował? Co się stało? O. O, co jest? O, już. Okej. Tu. Chytrej pandy. A, znowu mam laga. Nieważne. No, także siemka. No, nie mogę nawet fajerwerki puścić. A szkoda. No. Także to tyle. Siema.